Dzień dobry. Dzień trzeci trekkingu na Machu Picchu. Laura, chcesz się przywitać?
E, tak. Cześć!
<laughs> Wow, ale ją zaskoczyłem. <laughs> Dobra, i co tutaj? Pokażę to przede mną. Przed chwilą odwiedziliśmy sklep. Fajnie, że na szlaku są sklepy. Można było kupić bułki, banany, makaron i jajka, żeby gotować wieczorem kolacyjkę. To było tutaj. Także dzisiaj dzień o wiele przyjemniejszy, bo wchodzimy w tereny dżunglowe. I o, tereny dżunglowe i jest o wiele cieplej. I proszę spojrzeć na te bungalowy. O, magia. Jest o wiele cieplej, jest przyjemniej, idziemy ciągle w dół. Jesteśmy wyspani, spaliśmy dziesięć godzin albo jedenaście. Także za dwa dni będziemy stać na trzy, za trzy dni będziemy stać na szczycie cytadeli. Najsławniejszej cytadeli świata. Nazywanej, każdy niech sobie przypomni jak. Dobra, a z całego.